Wiecie, kto w tym roku kończy osiemnaście lat? Neuroshima. Jedna z najfajniejszych polskich gier R P G i jedna z najfajniejszych polskich planszówek, jakie miałem okazję ograć. Tę konkretną mamy do zrecenzowania dzięki uprzejmości wydawnictwa Portal. Właśnie z okazji osiemnastolecia mogliśmy wrócić sobie do tej gry i ponownie ją zrecenzować i Wam ją przedstawić. Podstawową mechaniką gry jest układanie kafelków reprezentujących jednostki waszych żołnierzy na planszy i atakowanie w fazie bitwy w celu zniszczenia bazy przeciwnika. W swojej rundzie gracze układają kafelki z jednostkami, aż zapełnią całą dostępną planszę lub ktoś nie użyje specjalnego kafelka bitwy. Wtedy nasi wyłożeni już na planszę żołnierze strzelają do siebie nawzajem i do bazy. Wygrywa ten, kto pierwszy zada dwadzieścia obrażeń wrogiej bazie lub zada ich więcej, gdy skończy się nasza talia kafelków. Gra oferuje także tryb solo, ale jest on raczej dodatkiem, polega na rozwiązywaniu jednej z pięćdziesięciu pięciu zagadek logicznych umieszczonych na specjalnych kartach. To się tutaj nazywa heksogłówki. Mi ten tryb raczej nie przypadł do gustu, zdecydowanie wolę w tym wypadku grę kompetytywną, a same heksogłówki wydają mi się dorobione troszeczkę na siłę. Jednym z największych atutów tej gry jest tempo. Rozgrywka jest szybka, intensywna, a zasady proste do opanowania, co sprawia, że Neuroshima Hex jest wciągająca dla graczy, którzy lubią takie dynamiczne i taktyczne wyzwania. Decyzje muszą być podejmowane szybko, a każdy z nich ma znaczenie dla ostatecznego rezultatu. Co mamy w pudełku? Góra oczywiście instrukcja, bardzo ładnie, przejrzyście napisana. Nie miałem najmniejszego problemu ze zrozumieniem tego, co jest tutaj napisane. Na samym końcu są opisy każdej z frakcji, które są nieco długie. To wolałbym osobiście, żeby ta instrukcja była w formacie A cztery, byłaby troszeczkę poręczniejsza, ale nie jest źle. Jest też na końcu opis przykładowej rozgrywki, co tu również bardzo ułatwia zrozumienie zasad. Mamy dość niewielką planszę, która na samym początku, gdy usiadłem do tej gry, wydawała mi się minusem, bo jak to, no, gra strategiczna na tak małym, bardzo ograniczonym polu, szczególnie że głównie wykorzystujemy pole tylko do tej grubej białej linii. Te dodatkowe pola wykorzystujemy grając w czwórkę.
Ale jak się potem okazało, to jest bardzo duży plus, ponieważ dzięki temu rozgrywki są szybkie, są dynamiczne i nie trwają godziny, jak w każdej innej grze, grze strategicznej, tylko e, pół godziny, które jest tutaj na pudełku podane jako czas rozgrywki, jest naprawdę bardzo uczciwie, że tak powiem, wyceniony. Każda frakcja ma swoje żetony i swój, swoje koło do odmierzania życia e, swojej bazy. Te torebki, które w tej chwili trzymam, jedną z nich są dane cztery, po jednej dla każdej podstawowej talii. Jest to bardzo duży plus, ponieważ nie tworzy bałaganu w pudełku. Otworzę jedną przykładową frakcję. Każda frakcja składa się z talii trzydziestu pięciu żetonów zrobionych na dosyć grubym kartonie. Bardzo fajnie one się trzymają w ręku, bardzo fajnie się przekładają. Dosłownie kilku dodatkowych żetonach, które służą do oznaczania paraliżu na jednostki przeciwnika i obrażeń, które mu zadajemy, oraz takiego koła, na którym oznaczamy punkty życia naszej bazy. Powiem szczerze, to kółko średnio mi się podoba, ponieważ gdy my gramy, bardzo często już podnosząc potrafimy przerzucić punkty życia na niżej lub wyżej. To powinno być zrobione nieco bardziej ścisło, wtedy byłoby lepiej, żeby troszeczkę siły trzeba było jednak użyć do tego, żeby te cyfry tutaj przekręcać. Oprócz tego nie ma do czego się przyczepić, to wszystko jest stabilne, to wszystko już przetrwało kilkanaście rozgrywek, a jak najbardziej nic się nie rysuje, nic się nie gnie, więc jest bardzo dobrze. Tu są heksogłówki na takich kartach, na których mamy, postaram się zrobić to tak, żeby było jakoś widać, na których mamy zadaną zagadkę, na drugiej stronie jest jej rozwiązanie. Nie są one bardzo trudne, chyba że te na końcu. Do nich jeszcze nie dotarłem. Poza tym w pudełku jest jeszcze tylko są, jest, są cztery karty, które opisują nam wszystkie cztery frakcje z opisem fabularnym i taktycznym. Wszystkie cztery. Oraz na drugiej stronie opisy wszystkich jednostek, które będą pod naszym dowództwem. Także tych kart takich specjalnych, które możemy rzucać jednorazowo, wykorzystać je i odrzucić.
Oczywiście ilość tych armii można sobie znacząco zwiększyć przez dokupowanie dodatków. Ja jeszcze żadnego nie dokupiłem, choć w ogólnym rozrachunku mam taką nadzieję, że dokupię ich sporo, ponieważ bardzo podoba nam się ta gra. W tej chwili z tego co mamy jest to najczęściej goszcząca na naszym stole planszówka. Więc mam nadzieję, że więcej tych armii trafi tutaj do nas, ponieważ jednak po jakimś czasie zacznie się to robić troszeczkę nudne, kiedy już je opanujemy. Ale na całe szczęście nie ma ich aż tak mało do dokupienia, więc jakoś sobie z tym poradzimy. Ogólnie grę bardzo polecam. W tej cenie, w której jest obecnie do zakupu, ją można dostać za około stówkę. Za ten gameplay, za ten czas rozgrywki, za ten poziom skomplikowania i za tą jakość wykonania należy się naprawdę piątka z plusem. Może poza tymi latają, tym latającym kołem fortuny tutaj, które no, naprawdę powinno być odrobinkę ściślejsze. Wszystko jest wykonane jak najlepiej tylko się chyba dało. Cieszę się, że nie ma tutaj plastikowych figurek, ponieważ one by troszeczkę przeszkadzały. A wy, jeżeli się zastanawiacie, czy na osiemnaste urodziny warto sobie sprawić Neuroshima Hex w wersji trzeciej, to jak najbardziej podrzucona kostka podrzuca Wam grę, którą naprawdę warto kupić. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się i pa pa.